Dzisiaj wielu ludzi mówi, że widzi w Kościele fałsz, że wiele rzeczy jakby jest zafałszowanych. Ale Kościół składa się z grzeszników i ludzie często chcą pokazać, że są inni niż są w rzeczywistości. Dlaczego fałszuje się banknoty, podrabia różne rzeczy? Nawet można by nazwać, że faryzeusze to byli tacy sfałszowani grzesznicy. I dlatego, moi drodzy, słuchając dzisiejszej Ewangelii, warto się zastanowić, czy my nie jesteśmy, czy nie ma w nas fałszu, czy my się tak właśnie po faryzejsku nie oburzamy, widząc jakieś błędy w Kościele. A może to ja jestem nie w porządku, może ja muszę coś zmienić w swoim życiu, żeby być autentycznym, żeby nie być jak podrobiony banknot, żeby nie być jak sfałszowana rzecz. Niedługo rozpocznie się nowy rok duszpasterski. Wróciliśmy z wakacji, z urlopów. Może warto właśnie walczyć o tę autentyczność, o bycie w kościele w każdą niedzielę, o zaangażowanie się w jakąś wspólnotę, o zainteresowanie się dzieckiem, które ma przyjąć pierwszą komunię czy bierzmowanie. Może warto zaangażować się w działalność jakiejś grupy charytatywnej i w ten sposób walczyć o tę autentyczność, o to, żeby nie było rozbieżności między naszymi słowami a naszymi czynami, żebyśmy żyli w duchu Ewangelii. Również za kilka dni rocznica wojny światowej, a za naszymi granicami ta wojna wciąż się toczy. Też módlmy się o pokój, prośmy Maryję, Matkę Pokoju, aby nasza ojczyzna była wolna od wojen i tych zewnętrznych, ale przede wszystkim tych duchowych, żebyśmy w tej wojny wychodzili zwycięsko, mając czyste serce przed Bogiem i zwyciężając zło i grzech.